Siema widzowie, dobra, piszę! Bo ktoś dołączył na serwer. Też znam tubersa, to mój brat. Aha. <laughs> Widzowie, normalnie mamy typa, który się dołączył na serwer. No i... <laughs> Nie wiem, taka sprawa ten. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No, ale po prostu... Ale to jest naprawdę bejcik. Bejcik. O! O! Jednak coś zhakował. Jednak. Jestem tu po wasze konta i <laughs> wiele i was jeszcze czeka. Napiszę, on ma opa. On ma opa. On ma opa. Dobra, widzowie. <laughs> Ajajaj. Czeka nas <coughs> dużo przygód. Operatora ma. Operatora ma. Nie no, jak widzowie, on się na nas tepnie i nam to zniszczy. Ja to budowałem 2 dni. Nie no, to wszystko budowałem 2 dni. Hasła tak, ale opa jeszcze nie. Jezu. O kurde! Dobra, teraz to mamy przechlapane. Pokaż się. Ma opa. Mówię, ma opa. Nie no, widzowie. O Jezu! Dobra, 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 zupa z bobra. T, P, H. O nie! Daj mu opa. On ma go. Ma go. O! Widzowie? Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Ktoś do mnie jeszcze dzwoni na Discordzie, to jest za mocne! To jest za mocne! To jest za mocne! Widzowie, wchodzimy tu, wchodzimy tu, wchodzimy tu.
Czego chcesz?
Halo?
Dobra, my mamy hakera, nagrywamy. My mamy hakera na serwerze.
Kurde, ej,
No, hakera mamy na serwerze.
ja pier... Haker?
No, hakera. No, mamy hakera.
Jakiego hakera? O kurde, a ty grasz w Minecrafta czy Fortnite'a?
Minecrafta nagrywamy właśnie i haker nam wbił na serwer.
No przecież ja idę po tego hakera. Przecież ja go spotkam w realu, to do niego się przejdę. Ja mam cały diamentowy set.
Jakby powiem tyle, on nas teraz łukiem strzela. I gdzie nie, bije nas, bije nas, bije nas! Nie, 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 nie.
Ja wiem, jak sprawdzić diamenty.
Szybko, pomóż, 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 pomóż.
Wchodzę na serwer. A on ma kreatywa?
No, ale to nie jest ten adres, to nie jest ten adres. Inny adres, inny adres, totalnie inny adres.
Inny serwer?
No, już widzowie, MK do nas przyszedł, pisze ci.
Ja ci powiem, kto to jest. Jest taki... O, pisze... Pobieram meteora. Ho, gościu nie ma szans.
To jest haker 93, wysłałem tobie adres.
Przecież ja go zmiażdżę.
Dobra.
Meteor Klient.
Ale fajny statek zaraz będzie po nim. O, nie, podpala nam statek, dobra, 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 szybko pomóż, widzowie, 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 widzowie. Nie, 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 pomóż, pomóż, szybko, masz mi pomóc.
Już pobieram meteora i przy okazji włączam się Minecraft.
Dobra, szybko, bo on to pali! Zaraz wszystko nam spali. Aj, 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 my to budowaliśmy bardzo długo. <laughs>
Tak, wypakuj, wypakuj.
No szybko, chodź tu do nas! No zaraz nam wszystko spali.
Dobra, pobieram.
Zaraz nam zniszczy statek. No zniszczył już.
IP serwera. Może na Steamie go rozwalę.
No szybko rozwal.
Ale i tak to jest wersja.
1.18.1. Szybko wchodź tu, on mi nam zaraz wszystko rozwali. O ja walę. Teraz nie mogę, sorry, widzowie. O tak, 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 szybko, pomóż, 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 pomóż. Weź go, z nim coś zrób. Weź z tym hakerem coś zrób. Hello. Nie, on jest polski. No, tak. A czemu nie piszesz po polsku? On jest z Polski.
Dobra. <laughs> Zabij go.
Zobaczymy, czy jest taki mądry, żeby go nie zabić, kiedy będę pod wodą. O kurde! Daj,
Dobra. <laughs> No, MK, no.
jak jest mądry?
Nie spodziewałem się tego po tobie. Naprawdę. Nie spodziewałam się. Dobra, <laughs> widzowie, widzowie. <laughs> Mamy prawdziwego hakera, tak. Ja walę.
O nie, nie dał mi dokończyć pięci.
Dobra, weź, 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 no pomóż. On... O Jezu! Nie, dobra, haker u nas jest, haker u nas jest, on to nam wszystko zniszczy. To kolej na was! To powiedział kolej na was! Kolej na was, kolej na was! Szybko, no pomóż! On nas zabije!
Nie,
Nie, poczekaj! Zabije! On to podpala, on to podpala! Nie, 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 nie! Nie, szybko pomóż!
Dobra,
Pomóż, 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 pomóż! My odjeżdżamy łódką! My odjeżdżamy łódką! Szybko pomóż, pomóż, pomóż!
powiedzieć ci coś?
No szybko pomóż!
Zmień wersję na 1.16.
Nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Właśnie można. Wtedy on nie żyje. Mam takie potężne cheaty, które go rozwalam.
Nie, właśnie nie mogę. Nie mogę zmienić wersji.
Ale jak?
Cały serwer zhakował.
No to pora. Szybki poradzić jak teraz.
Jezu! Ała,
Nie tego meteor.
ała, ała! Jezu, dobra, widzowie.
Ciągle czekaj, lagi. Czekaj, wychodzę szybko. Ja.
Szybko, bo weź, on nas zaraz zhakuje. Wszystko nam zhakuje. Widzowie, pomóżcie. Łapa w górę, sub z dzwonem. Nie. Dobra. Odpłynęliśmy. Łowca potworów, dobra. Ej, no czemu? Czemu ja mam takie lagi? Okej, dobra. Dobra, szybko. Chodź tu. Dobra, no szybko. Lagi, haker zhakował serwa, więc są lagi. No, no, hakuje. Są mega lagi, bo on hakuje serwa. Dobra. Widzowie, czy to jest koniec? Czy to jest nowy początek jakiegoś hakera 93? Tego dowiecie się później, ale jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec.
Najpierw, czy znasz takiego hakera, MK, tak w ogóle? Znasz takiego hakera?
Nie, ale gościu nie ma żadnych szans ze mną aktualnie.
To czemu cię pokonał?
Zaraz go biorę.
Czemu cię pokonał? Błagam, powiedz. Nie, o, jak on wszystko zniszczył.
Bo do niego pisałem. Kropka jaria 5 kropka ja, tak?
Dobra, gdzie idziemy? Wracamy tam.
Odpakuj w tym. Otwórz archiwum.
Dobra, widzowie.
Trochę trzeba tu wypakować coś.
Ajajaj. A ja się zbliżam do wyspy.
Public.
Poczekaj, ja się zbliżam do wyspy. Powiedz mi. Dobra. Jak na razie nic nie widzę. Haker jest na serwerze. Dobra. O, ho, ho. Dobra.
Otwórz.
Za mocne to jest, za mocne to jest, za mocne. O nie! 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 Nie!
Chwila i rozmiar.
Nie! Wszystko nam wysadził i opuścił.
7 Kupię. Co?
Wszystko wysadził i opuścił. Nie.
Boi się, nie?
Nie.
Otwórz za pomocą.
Opuścił. Dobra, widzowie.
Notepad plus.
O nie! O nie! Dobra, dobra, dobra! Nie, nie, no to dobra, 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 bez żartów, bez żartów, bez żartów. Gdzie on jest? Dobra, to jest <laughs> prawdziwy haker, widzowie. Pomóżcie, pomóżcie, jeżeli chcecie pomóc. To dawajcie łapę w górę. <laughs> Nie. Ajajaj. Dobra.
Gdzie to trzeba tak zrobić?
Opuścił znowu grę, dobra. No szybko, on nam wszystko wysadził. Umiesz cofnąć czas w Minecrafcie? Wiesz, co się stało? Wiesz, co się stało?
Wiesz co? Przyszedł do nas Hero... Najpierw przyszedł do nas Herobrine, jakby to nie jest prank od Michała, co wiemy.
No.
I normalnie haker do nas wbił i normalnie nagrywa.
No, haker. I wszystko wysadził.
Normalnie, nie wiem, czy jeszcze nagrywasz odcinek.
Wszystko jest nagrywane na YouTube'a. Wszystko jest nagrywane na YouTube'a i ten.
Tak, wierzę. No i haker wysadził cały bunkier, wszystko.
Wszystko, całą wyspę.
Na pewno, wierzę.
No, wchodź na serwer.
No, ej, bo zniszczył połowę wyspy, prawie już nic z niej nie zostało. Ej, trzeba zobaczyć, czy... Nie!
Co?
Nie.
Co?
Nie żyje Grzesiu.
Widzowie, jak Grzesiu nie żyje, a Zdzisław chociaż?
Ale bunkier jest cały i nic nie zabrał.
A ty Zdzisław? A Zdzisław? Też.
Dzisiaj tak samo nie żyje.
Dobra, widzowie, słabo, słabo.
Ale bunkier jest cały.
Bunkier. Bunkier cały, okej, co?
Dobra, chłopaki, macie jeszcze moje itemy?
Nie wiem. Nie wiem.
Ja mogę dać ci jakieś rzeczy, bo mam żelazną siekierkę i mam kamienny kilof.
Wszystko nam się pomieszało.
Mogę dać.
Dobra, widzowie.
Tepniecie mnie?
Ej, dobra, odzyskałem tego opa. Odzyskałem opa.
Zobacz, co się działo przed chwilą na czacie. Jezu, co tu się dzieje?
No tak.
Co się stało ze wszystkim. Dobra, masz, daję ci jakieś rzeczy, masz tarczę.
Dobra, widzowie, jeżeli...
Wiem, kto jest hakerem.
Kto?
Sygnał.
Widzowie, kończymy odcinek. Kolejna część. Cześć.